Chyba Jawor, chyba Jawor.
Jezus Maria! Jezu, Jawor!
Stary.
Przepraszam bardzo, możecie mi wyjaśnić, o co tutaj chodzi?
Dzień dobry, witam was serdecznie, ja jestem yoshi, to jest kolejny odcinek Kwadratowej Masakry, ale się przywitałem jak totalny debil. Witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Kwadratowej Masakry na tym moim drugim gamingowym kanale. Przypominam, moi drodzy, że naszym celem jest wbicie 100 tysięcy subskrypcji do końca tego miesiąca, dlatego zostawcie koniecznie suba z dzwonem tam na dole. Weźcie serio, walnijcie, jeśli oglądacie ten odcinek, bo wiem, że i tak prędzej czy później będziecie musieli zasubować, żeby dostawać wszystkie powiadomienia. No i standardowo 5000 łap w górę to odcinek kolejny jutro. Ostatnio dobijacie strasznie szybko te lajki, więc naprawdę mega się cieszę. Generalnie tak. Minęły 24 godziny od kiedy podpisałem pakt z drużyną Bożą. Aczkolwiek, moi drodzy, prawdopodobnie nie spełnili żadnego mojego wymagania w tym momencie. Dlatego w celu zweryfikowania IQ moich przyjaciół z drużyny będziemy dzisiaj robić im testy na IQ, więc będzie potężny odcinek. A i tak w ogóle wrócił już kanał Reakcja, który prowadziliśmy razem z Szymkiem, więc jeśli chcecie sobie poglądać reakty bardziej, to będziecie mieli w karcie oraz w opisie film i na ekranie końcowym. Więc dobra, lecimy. Dobra, słuchajcie, w takim razie sitr0x mi już odpisał, jak widzieliście. Zaraz pojawi się na kanale. Ja sobie zrobiłem wszystko na przycisk oczywiście, żeby nie słyszał moich komentarzy, które będą lecieć w stronę też jego. To znaczy niektóre będzie słyszał, niektóre nie. Będziecie zresztą słyszeć. Tak czy siak, słuchajcie, musimy zrobić test na IQ, dlatego musimy sobie skraftować TNT jak najwięcej. Mamy siódemeczkę, generalnie więcej nam nie będzie trzeba. Nie chcemy robić tych testów IQ takich mega bolesnych, tylko takie, wiecie, symboliczne musimy po prostu to sobie zrobić, żeby chłopaki najzwyczajniej w świecie, no nie wiem, nie rozwalili sobie całych domów po prostu. Do testu IQ oczywiście wystarczy nam tabliczka brzozowa albo byle jaka tak naprawdę, wystarczy nam skrzynia, pułapka oraz TNT, uwaga. I Jawor umarł po raz drugi w przeciągu minuty.
Yoshi, jakbyś mógł coś tylko powiedzieć?
Tak, mówię.
Bo chciałbym usłyszeć. O, twój głosik wspaniały, piękny.
Halo? Dobra, słuchajcie, stawiamy to tutaj.
Hejka!
Cześć sitr0x, słuchaj, mamy do pogadanka troszeczkę.
O kurczaki, Yoshi. Nie lubię, jak tak mówisz.
Ajajaj, ja wiem, ale musimy się spotkać, stary. <laughs> Mandzio już wie, co się dzieje. Mandzio już wie, co się dzieje. <laughs> Dobrze, sitr0x, słuchaj, w takim razie musimy umówić się gdzieś na spotkanie.
Yoshi, gdzie ty tylko sobie życzysz, stary? Mogę podejść, gdzie chcesz.
O, czekaj, czy ja cię widzę? Tak, widzę cię, sitr0x, dobrze, widzę cię.
O, hejka, Yoshi, hejeczka, co tam?
Witam, witam. Słuchaj, sprawa jest następująca.
Witam. Hejeczko. Yoshi, co się dzieje?
Czekaj, to ja jako rzucę. Ojejku, nie było kurczaczka, czyli było nieszczere, sitr0x. Od tego zacznijmy dzisiejszą rozmowę. Generalnie tak.
To nie, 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 nie.
Dobrze, uwaga. O, to by...
A, widzisz?
O, udało się. Słuchaj, sitr0x, sprawa jest prosta.
No.
Wczoraj podpisaliśmy pewien pakt.
Tak.
Jakby rozmawialiśmy o tym, że przez 24 godziny ja miałem jedną z tych rzeczy mieć zrealizowaną.
Tak.
Z tych, co napisałem.
Dokładnie. Jasne. O której rozmawialiśmy Yoshi wczoraj?
Słuchaj, wczoraj rozmawialiśmy mniej więcej o godzinie 17. Aktualnie jest prawie 21, sitr0x. Jak...
Jak o 17 rozmawialiśmy wczoraj?
No mniej więcej 17, 19.
Serio?
Tak, sitr0x, naprawdę. Naprawdę. Ja ci mogę nawet powiedzieć dokładnie.
Yoshi, no.
Ale minęły 24 godziny i ja chcę się spytać, czy któraś z moich próśb została już tutaj zrealizowana.
Dobra, o, no. Mhm. Oczywiście.
Tak? Która? Co to jest?
Tak, no banknot.
No dobrze, no ale czy haracz został zdjęty z użytkownika pewnego, czy nie? Czy to jest... Czy to są...
Yoshi, jeszcze nie, bo dopiero co wszedłem na serwer i jeszcze nie miałem okazji z nim porozmawiać, ale jako, że tak powiem, przedstawiciel ekipy Bożej, no biorę ryzyko na siebie.
Dobrze.
Będę rozmawiał z Neurachtem, nie miałem jeszcze okazji, ty się niecierpliwisz, więc no próbuję znaleźć rozwiązanie, rozumiesz?
Dobrze. Rozumiem.
Rozumiesz, Yoshi.
Czyli rozwiązaniem jest pokazanie mi banknotu tak blisko, tak z bliska, tak z daleka.
No proszę bardzo.
O, dziękuję bardzo. Zobaczmy w takim razie.
Możesz się przyjrzeć, Yoshi, zobaczyć jakby, jak pachnie.
O, dziękuję, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, czyli moja główna prośba została spełniona, sitr0x. Ja bym chciał tutaj powiedzieć do osób na live'ie oraz do osób na odcinku, że sitr0x jednak dotrzymuje swojego słowa.
Tak jest.
Jest to osoba prawdy, świetlanej przyszłości, wspaniałego uśmiechu i przede wszystkim błogosławiona.
No bez przesady, Yoshi, bez przesady, ale no staram się, nie?
Dobrze. Słuchaj, ale generalnie sitr0x to nie wszystko, co od ciebie dzisiaj chciałem. I ogólnie powiem ci szczerze, ja myślałem, że nie dotrzymasz słowa.
Yoshi, co? Aha.
Tak szczerze myślałem, że nie dotrzymasz słowa dzisiaj jednak, wiesz?
Yoshi, ja bym nie dotrzymał słowa. Yoshi, no spójrz mi w oczy, przyjacielu.
Dobrze, dobrze. Dobrze, przepraszam, że zwątpiłem.
Spójrz mi w uśmiech, Yoshi.
Dobra, <laughs> spoglądam w twój uśmiech, sitr0x.
No i co tam widzisz, stary? No, szczery uśmiech.
Słuchaj, szczery uśmiech. Słuchaj, stary, generalnie tak.
No, tak.
Przeprowadzam badania na użytkownikach.
Jasne.
No słuchaj, generalnie ja uważam, że ta osoba i ta osoba mają tyle samo IQ.
Ale proszę nie obrażać kurczaka.
Ale no nie, słuchaj, słuchaj.
<laughs> Nie żartuję i kocham.
<laughs> A, nie obrażaj kurczaki.
Kocham cię, Jawor. No, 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 co tam?
Dobra, generalnie sprawa jest taka. Muszę zająć się badaniami IQ osób w naszej drużynie.
Dobrze.
Jakby przeprowadzam testy, przeprowadzam testy, przeprowadzam testy.
Aha.
Kto w naszej drużynie był dokładnie?
Okej.
Był Neuracht, był ty, był Jawor.
Jestem ja, Nitashi, Neuracht, Naruciak, Miki, Jawor, Hadesiak, Walduś.
Mhm, dobrze, dobrze, dobrze. Słuchaj, generalnie tutaj mamy dom Jawora, co nie? Tutaj mamy dom Jawora. Zejdź na dół, zejdź na dół, zejdź na dół sobie.
Tak, jest. Dobrze, lecę, lecę, lecę.
Zejdź na dół, dobrze. Dobra, dobra.
No witam.
Słuchaj, generalnie tak. Jawora nie ma, Jawora nie ma. Dobrze, słuchaj, w
Mhm.
takim razie ja tutaj Jaworowi... Nie otwieraj tylko tej skrzynki, nie otwieraj tylko.
Dobrze.
Ja tutaj Jaworowi zostawiam prezent.
I to będzie badanie, mini badanie na IQ. W sensie w momencie, kiedy Jawor tutaj podejdzie i on tą skrzynkę otworzy i to naprawdę walnie, to znaczy, że powinniśmy no jednak wysłać go po pierwsze do szkoły na prywatne nauczanie, to raz.
Mhm.
Dwa, powinniśmy mu zdjąć jakiekolwiek możliwości wykonywania jakiejkolwiek istotnej roli w tej drużynie. Bo jeśli on ma być jakimś dowódcą, a przepieprzy ten test,
Nie. Mhm.
to znaczy, że no jednak no może być ciężko.
Dobrze, Yoshi, czy ty chcesz ten test zrobić teraz, czy... O, o, o!
Znaczy, właśnie, o nie, o, czekaj, chyba Jawor, chyba Jawor, chyba Jawor.
Jezus Maria! Jezu, Jawor!
Ja pierdzielę.
Jawor! Yoshi, tak naprawdę, powiem ci szczerze, stary.
Przepraszam bardzo, możecie mi wyjaśnić, o co tutaj chodzi?
Jawor, Yoshi zrobił test na IQ. Ja nie miałem z tym nic
Stary, naprawdę, naprawdę.
No ale ja wam ufałem w 100%, stary, co to jest za test?
Ale skąd wiedziałeś, że to my? To mogła być jakakolwiek inna osoba.
No bo akurat wy tu wbiegaliście, a ja tu byłem jakieś 3 minuty temu i tego nie było. To kto inny to mógł być, mój stary przyszedł i to zrobił?
Jawor. No nie wiem, nie znam twojego starego. Znam tylko twoją starą, Jawor.
Jest.
Ja pierdzielę, Jawor, zawiodłem się na tobie w tym momencie.
Ale stary, ale co to był za test IQ? To tak jakbym, nie wiem, tak jakbym przyszedł do ciebie na chatę, na adres PIP i krzyczał ci papug Jawor.
No a... Ale stary, nie, słuchaj. Jawor. Jawor. Już to robią dzieci, nie musisz ty tego robić.
No ja wiem.
Słuchaj, generalnie tak, Jawor, słuchaj, powiem ci tak, trwa aktualnie wojna. Przezorny zawsze ubezpieczony.
No tak.
Ty nie jesteś uważny, ty nie jesteś uważny.
No dobra, stary, ale w momencie, gdy ja widzę mojego kumpla wychodzącego z mojej dziury, piszącego ups, wchodzę na dół, widzę prezent, no to automatycznie mam w głowie, dobra, mój przyjaciel mnie nie oszukał i postawił mi normalny prezent.
No to muszę Yoshi przyznać, że tutaj, kurczę, niepotrzebnie tam byliśmy. To mogło go zmylić.
No to prawda, ale
Gdyby
To mogło go zmylić.
dobrze.
was nie było zupełnie inaczej, bym do tego podszedł, stary, tym bardziej, że ja wiem, że moje domki bywają zatrapowane. I ja jestem jedną z najbardziej uważnych osób.
Dobrze.
Ja, stary, za każdym razem jak wchodzę, to patrzę, czy nie ma linki. Ale w momencie, gdy widzę dwóch kumpli wychodzących, którzy mnie postawili mi skrzynkę prezent, no to muszę, kurde, fajnie, postawili mi prezent, bo to kumple
Dobrze, Jaworku. No pewnie, że tak, ale patrzcie, nexe też.
A się okazują frajerami, no.
O, czekaj, czekaj, nexe tutaj łazi, nexe tutaj łazi.
No pierdzie.
O nie!
Nie, ale on tego...
Ale z ciebie prankster.
Ej, to jest najgłupsza rzecz. Ja zdaję sobie z tego sprawę, że robię najgłupszą rzecz. I zdaję sobie sprawę z tego, że takie osoby jak ja powinny być przeklęte i nie powinny być subskrybowane. Ale no jakby... No kurde.
Czekajcie, Nexe chodzi po domu. Nexe łazi po domu.
On tu nie wyjdzie, stary, to jest ten problem, że on teraz nie będzie tędy wychodził, on sobie będzie tutaj. A nie, czekaj.
Nie no, on wyjdzie zaraz stąd.
Tylko nie likuj mu domku do środy, prosił, nie?
Nie, ja nie wchodzę, ja nie wchodzę, ja nie wchodzę.
Aha, tak mówię.
Ja tylko tak przez szparę patrzę.
O, to przez szparę to fajnie się patrzy.
Czyli co, jeśli rozumiem, że ty robisz każdemu test IQ, tak?
Tak, i idziemy zrobić kolejnym osobom teraz.
Dobrze. Komu już
Test
Musimy dbać,
zrobiłeś, Yoshi?
IQ.
musimy dbać. Słuchaj, no na razie zrobiłem...
Dobra, to ja wam nie przeszkadzam, róbcie testy IQ, sitr0x, jak skończycie robić te durne testy IQ,
<laughs> Tak.
Jasne.
to do mnie ten przyjść, bo...
Jasne, dryndne pewnie.
W ogóle to jest najpiękniejszy w ogóle widok, moi drodzy.
Dobra.
Jakby, patrzcie, tu jest sitr0x i Pushen, no po prostu i takie piękne kolory tu są jeszcze, no jakby życie jest piękne, życie jest piękne, po prostu życie jest piękne. Generalnie tak, tutaj mamy Hadesiaka, nie? To jest Hadesiaka, co nie?
Tak, to jest Hadesiaka.
Dobra, to jest Hadesiaka. Ej, a stary, mogę mu...
Tylko Jawor.
Zrobię mu...
Kurczę, no.
Bo ja się zawiodłem, w sensie mi się wydawało, że Jawor no trochę będzie bardziej uważny.
Ja też tak myślałem, Jawor, myślałem, że da radę, ale no. A, Jawor.
No ale jednak. Dobra, czekaj.
Dobra, Yoshi, powiedz mi tak.
Mhm.
Dlaczego podstawiamy tak właściwie TNT? Czy nie da się sprawdzić jakoś inaczej zrobić tego testu IQ?
Nie, stary, wydaje mi się, że...
Bo ja teraz się godzę poniekąd na stawianie TNT, wiesz, w domkach naszych członków.
sitr0x! sitr0x!
No.
Słuchaj!
Ej! No, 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 co tam?
Słuchaj, słuchaj, stary.
Tak, tak.
Czy ty chcesz, żeby twoja armia była nieuważna i głupia? Czy ty chcesz, żeby twoja drużyna była dosłownie armią Jaworów?
Absolutnie, Yoshi. Kocham Jawora.
Ja też kocham Jawora, ale jeśli każdy byłby Jaworem,
No to byłoby ciężko wygrać, no powiedzmy to tak, no.
ciężko by było, ciężko by było, ciężko by było.
Nie tak samo jakby byli mną, też by było ciężko wygrać, dlatego właśnie potrzebne jest tam zróżnicowanie, Yoshi, w teamie.
Dokładnie tak.
Zróżnicowanie.
I wy powiecie, że ja sabotuję moją drużynę. Możliwe, że tak. Aczkolwiek, moi drodzy...
Co?
Co?
Yoshi. Yoshi.
Nie, ja mówię, że możliwe, że tak, ale to nie jest w 100% potwierdzone.
Yoshi?
Co?
Yoshi? Yoshi?
Co?
Ja nie wiem, Yoshi.
Słuchaj, Erebor, Erebor. Czy Erebor nie jest zabezpieczony?
Erebor, no.
Tak samo jak widzowie, pamiętajcie, zabezpieczajcie się. Chociaż, ej, ale w sumie z drugiej strony, jakbyśmy kazali widzom się jednak nie zabezpieczać, to byśmy mieli więcej widzów.
No tak, ale nie wiadomo, czy za 7 lat będziemy jeszcze na YouTubie, nie?
To prawda. Dobra.
Wiesz, jak jest.
W takim razie mamy tutaj Erebor. Teraz tak.
Tak.
Tutaj ja nie chcę Neurachtowi nic wysadzać, bo jakby tutaj napracowanie jest potężne, tutaj ja nie chcę mu pod górkę robić po prostu.
Mhm.
Ale mi się wydaje, że tutaj można więcej TNT po prostu walnąć. Chociaż nie, bo tutaj woda przeszła.
O wow. Ale to...
Czekaj.
O, no, no, no.
Ale to patrz, tak o, zrobimy. Teraz zrobimy tak o.
Teraz tak. I napiszemy prezent.
Dobrze. Yoshi, a może zróbmy test IQ w teamie XXL, co ty na to?
Tak?
Tak.
Super, dobra, zróbmy w takim razie.
Zróbmy.
Zróbmy.
Super.
Słuchaj, komu robimy test na IQ w takim razie?
No z tego co widzę, tak naprawdę jest tylko Mandzio aktualnie na serwerze, ale to możemy ewentualnie zrobić komuś, kogo nie ma i zobaczymy jak wejdzie, czy jak wejdzie, to wiesz, to...
Wow. Nie no, ja jestem ciekaw, czy Mandzio by... <laughs> Czy nie, Mandzio jest...
Nie, no Mandzio.
Słuchaj, Mandzio jest osobą... Mandzio jest osobą po pierwsze świetlaną.
Halo, Yoshi?
O, już jestem coś...
Internet ci... O, dobra.
Dostawca jakiś pewien...
Ta, dostawca, no.
No dostawca generalnie tutaj chyba coś zawinił, generalnie. Coś się zepsuło, nie było mnie słychać.
Chyba tak, chyba tak.
Dobrze, wydaje mi się, że tak, można zrobić komuś test IQ. Mi się wydaje, że Kiślu jest osobą tutaj, której warto zrobić test.
No teoretycznie tak, Kiślu chyba jest w teamie XXL tak oficjalnie, więc no jeśli chcemy robić członkom teamu XXL, to możemy ale to w zamku chyba, co?
Mhm. Dobrze.
Czy gdzie?
Wiesz co? Ja myślę, czy chcę mu coś w zamku zrobić. To będzie już sabotowanie, to już będzie griefing, to już będzie niefajna zabawa, którą widzowie mogą mnie pochwalać, a jakby ja tutaj chcę być, wiesz co, zgodny, ja jestem, słuchaj, ja jestem przedsiębiorcą jakby na serwerze, ja wojen nie toczę, jak wszyscy wiedzą, ja jestem osobą tutaj, która nie lubi dymów za bardzo robić chyba.
Właśnie, szkoda trochę tego zamku. Tak jest, Yoshi. Mhm. Pewnie.
Cześć Nexe, czy sprawdziłeś,
Hej.
Hejka, Nexe.
czy sprawdzałeś, bo ktoś się kręcił pod domem, Mandzio ostatnio się kręcił tutaj.
Właśnie z Mandziem czekaj, właśnie widzę tutaj. Ale widzę też, Yoshi, generalnie, że robisz to samo, co robiłem ja 2 sezony temu.
Tak. Sprawdzam czujność.
I tak, sprawdzasz czujność i widzę też, że to jest...
Tak.
Ale super czujny jesteś, Nexe.
Ale patrz, widzisz? Patrz, widzisz?
O!
Ale słuchaj. Nexe, patrz, Nexe wziął i wykopał.
A!
Widzisz? Nexe wziął i wykopał.
No widzę, widzę.
Czyli nie jest, patrz. Czyli nie jest głupi. I tutaj to się potwierdza.
No, no.
O Nexe nikt nigdy nie powiedział, że jest głupi. O Jaworze każdy powiedział, że jest głupi. I jednak...
Ale proszę, proszę zostawić Jawora w spokoju,
Czemu?
Ale nie, słuchaj, ja Jawora uwielbiam, to jest mój przyjaciel, ale jakby, no fakty mówią same za siebie, w sensie my już dzisiaj zobaczyliśmy, że no Jawor jednak, no każdy test obleje chyba po prostu.
tak? <laughs> Jezu. Jezu.
Dobra, chodź, idziemy po prostu,
Dobrze.
idziemy sprawdzić, jak przeciwnicy zareagują na prezent.
Jasne, jasne, chodźmy.
No zobaczmy, zobaczmy. Czy Kiślu, nie, Kiślu jest cały czas na serwerze. Kiślu gameplay.
Tak.
Kiślu gameplay guy. Ciekawe, kiedy rap zacznie robić. Dobra, jesteśmy przy zamku.
Wszystko przed nami.
Jesteśmy przy zamku. Jesteśmy przy zameczku.
Yoshi, ty już jesteś zadeklarowany, w jakąś stronę idziesz?
Tak, ja z Sitroxem podpisałem umowę.
Ach, ta umowa.
Nexe, chcesz podpisać?
Oczywiście, że tak, za 4000 dolarów.
Nie mam tyle, mam 2K.
Poproś też jego, on jest bogaty.
Wow. O, tu jest już tego, tu już jest...
O.
O nie! Kiślu przyszedł. Zepsułem.
O, wow. Yoshi, tłumacz się szybko.
Dobra, czekaj, napiszę, że zepsułem, czekaj. O, naprawiłem. <laughs>
<laughs> Jezus.
Tam mam szyby.
Tam mam szyby. Teraz możesz, Yoshi.
O, teraz, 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 dobra, czekaj.
Dawaj, dawaj, dawaj. Czekaj, idę go zagadać, idę go zagadać.
No nie! Kurde, dobra.
Aj!
Czekaj, dobra, zagaduj go, zagaduj go, zagaduj go.
Dobra, zagaduję go. A to będzie na mnie potem, halo. Ale dobra. To jest tylko test. Widzi TNT twoje w ręce.
<laughs>
<laughs> Jezu, Yoshi.
No nie, czekaj.
Jezu, Yoshi.
No nie!
Yoshi.
Ja zaraz wracam.
Dobra.
<laughs> Kiślu, proszę. Ej, Kiślu, zobacz, co w środku jest.
Jezu, Yoshi, nie no.
No nie, no.
<laughs> Jezu, to się nie miało prawa udać, Yoshi.
Ej, nie, dobra, jednak przeciwnicy są bardziej ogarnięci
No.
od nas.
Kurczę, no zrobiliśmy tylko Jaworowi teścik.
Dobra, to czekaj, patrz. Ja zrobię tutaj może.
Dobra.
Słuchaj, zrobimy na środku.
No.
Zrobimy na środku.
Dobrze, Yoshi.
Mi się wydaje, że to będzie...
Myślisz? To może być
Tak. To będzie dobre. To będzie dobre, mi się wydaje. Słuchaj, robimy na środku. <laughs> Losowy prezent dla...
losowy prezent. O, idzie Kiślu, idzie Kiślu, pa, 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 pa. Kiślu nas podgląda, zaba, zaba, zaba.
Kiślu? Gdzie jest Kiślu?
Ta, tam jest za winklem. Dobra, chodź, zostawmy.
O, tam jest.
Chodź. Chociaż nie, on nie ma szans, o, Kiślu już wie.
No nie no, Kiślu.
Nie, Kiślu już wie. Kiślu to...
Kiślu już tutaj ogarnia temat. No wiecie, tu nawet nie ma co tutaj mydlić mu oczu. Szczególnie, że on jest jakimś...
Tak, nie, Kiślu to... Tylko żeby on, wiesz, nie wygadał dalej, nie, stary, bo może nam popsuć teścik.
No nie, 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 nie. Dobra. Czekaj, zrobimy może jeszcze coś takiego, że...
Yoshi, a czy mogłeś mi zrobić test, jak wszedłem?
Co?
Mogłeś mi zrobić test na IQ?
Ale sitr0x, po co mam robić tobie? Kara boska by mnie spotkała.
Ale ja bym tego nie otworzył, Yoshi.
Nie tworzyłbyś?
No co ty, byku?
No dlatego nie ma sensu.
Teraz?
O, Nojrak, o Nojrak!
O, no i o!
O!
O, o!
Witam.
O!
O, hejka, Zachuś.
Można popatrzeć, co robicie?
Hej.
Hej.
Zaha!
Bo widzę, że robicie fajne rzeczy.
Ej, dobra, ej, czekajcie, bo Nojrak wszedł na serwer. O nie, a my postawiliśmy pod tym jego zamkiem, stary.
Najgorsze jest to, że Noirak przed odcinkiem dał mi żelazo w ogóle, żebym <laughs> mógł zrobić te trapchesty.
Serio?
A u Neurachta też tam jest jakiś?
O Boże.
Tak, idę zobaczyć.
Ale powinniśmy... Właśnie, idziesz tam, Yoshi?
I biegnę, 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 stary, biegnę teraz.
Dobra.
Ja jestem.
Czekaj, Noirak, bo...
Halo?
Halo?
Hejka.
Hejka.
Jesteśmy źli. Nie no, w sumie... Ej, jestem ciekaw, kto tworzy tą skrzynkę na środku miasta.
Ja się ciekawy, stary, musiałbyś stanąć i czekać, aż ktoś przyjdzie.
Co robisz, Zacha?
I biegnę za Yoshim.
Okej.
A co nexe?
Nie, bo przebiegałeś okno.
Coś czuję, że zaraz ktoś coś napisze na czacie w stylu wytyfy, co za debil.
<laughs>
<laughs> Ja myślę, że Evron może się złapać, bo Evron jest porywczy, on tam może otworzyć tę skrzynkę.
O, napiszę. Ej, lol. Albo nie, nie będę bejtował, bo to widać, kto to postawił. Chociaż z drugiej strony, ej, co myślicie, żebym zbejtował i napisał, że wytyfy ktoś postawił skrzynki z itemami i że logblock nie pokazuje, czyje to.
<laughs> Jezu. Znaczy, nie wiem, czy ktokolwiek się nabierze jeszcze na to, ale no...
Czy to będzie...
Gdzie jesteś teraz, Yoshi? Ty jesteś u Neurachta?
No i rakta jestem.
No i co? Zobaczył, czy nie?
No jeszcze nie. Czekaj, jeszcze nie. Dobra, czekaj, kamperkę robię. Napiszę, ej, lol.
Dobra, patrzmy z góry, Zacha.
A gdzie to jest?
A nie, nie, czekaj, musimy zejść trochę niżej. Dawaj, dawaj, dawaj. O, jest...
Jest?
Nie, Neurachta nie ma, ale możemy stanąć w wodzie tutaj.
Kurde.
Zobaczymy, czy Neuracht przejdzie test.
A tam przed wejściem?
<laughs>
<laughs> Już!
Jezu, to jest najgłupsza rzecz, jaką w ogóle zrobiłem.
Jezu, Yoshi.
W sensie, no, to jest...
Nie, nie, nie. Jak ktoś to złapie...
Jak ktoś to złapie, to jest debilem.
O, Neuracht idzie, no dobra, Neuracht, błagam, nie otwórz tego.
Na shift.
Neuracht, proszę, nie otwórz tego.
Dobra, na shifcie. Jak wy widzicie, że on idzie? Gdzie wy jesteście?
Ja jestem za winklem, wiesz?
Za winklem? Nie widzę was.
O, czekaj.
Gdzie wy jesteście za tym winklem?
Dobra, no stary, jestem na dole. Za jakimś jednym filarem.
Toshi?
Toshi.
Yoshi?
O.
Czemu ja nie widzę?
Gdzie ty jesteś, Yoshi?
Halo, co jest? Czekaj, przeloguję się.
O, dobra, ale już nie masz co stary. Zdał test, no i tak.
Zdał test! Nie widziałem tego!
Zdał test, zaliczył, wykopał.
Nie widziałem tego!
Wykopał, wykopał. Aż dam mu kurczaka w nagrodę.
Napiszę brawo. Ej, czemu ja tego nie widziałem? Nie widziałem was w ogóle! Ale żal! Przeszedł test. Dobra, przeszedł.
Przeszedł test, zdał. Czyli jednak, no tutaj zasługuje ewidentnie na bycie u nas.
Co tu się dzieje?
Zdałeś test na IQ.
No i tak, super jesteś.
Brawo.
Podniosłeś naszej drużyny jakby IQ średnie, wiesz?
Pierdziele.
Dobra, czyli generalnie tak,
Dalej jest 8, ale zdałeś.
Ale jest na plusie, a nie minus 8.
Zacha widziałeś?
Dobra, czyli generalnie tak. Dzisiaj testu nie zdał tylko Jawor. Zobaczymy, czy nasz chiński bajko mango zjebo pisarz jeszcze sfailuje tego. Nie rób tego Zacha, uspokój się.
Zacha, chodź do zamku.
Zacha,
No.
Nie
uspokój się.
Zachuś.
wysadzaj.
Jak to do zamku?
Dobra, sitr0x, w takim razie wydaje mi się, że tutaj jednak okazuje się, że poziom naszej drużyny nie jest taki niski, jak nam się wydawało.
No. Nie jest aż tak źle. Zaczęło się nie najlepiej, ale potem było coraz lepiej, nie?
<laughs> Tak, to prawda, to prawda, to prawda.
Generalnie.
Dziękuję.
Także Yoshi, nie ma się czego wstydzić. Niestety, no, nie było zbyt wielu osób, żeby sprawdzić, ale... No, ale no, liczę, że ktoś też by się złapał w teamie XXL, ale nie mamy jak tego sprawdzić, nie?
No, znaczy wydaje mi się, że ta skrzynka zostanie przez kogoś otworzona.
No właśnie, to pewnie tak będzie. To sprawdzimy kiedyś tam, kto to otworzył.
Tak, bez kitu. No więc to by było na tyle. Dziękuję wam serdecznie za uwagę, za obejrzenie tego materiału. Subskrybujcie kanał koniecznie, poprzednie odcinki, wbijajcie na reakcję, moi drodzy, na reakcję, wbijajcie Instagram, jeśli to mają, discord.gg/yoshi, siurcoiny zdobywacie, na PaySafeCardy wymieniacie i ogółem całe te. Możecie nawet PS4 sobie kupić za siedzenie na moim Discordzie. Link w opisie, trzymajcie się, cześć!